No siema wszystkim. Dzisiaj rybki spławiczek rowerkiem na takim oto zapomnianym stawie. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tutaj łowił ryby. No zobaczymy, czy, czy są tu w ogóle jakieś ryby. Byłem ostatnio z, z ultralightem. No udało mi się wyciągnąć kilka okonków, ale czy są inne ryby? No zobaczymy dzisiaj. Jestem w miarę przygotowany. Już Wam pokazuję. Mamy tutaj trochę peletu kukurydzianego. Mamy białe robaki, kolorowe. Mamy gotowaną kukurydzę. No i mamy zanętę z poprzedniego razu. Nie wiem, czy tą na razie będę otwierał, tą waniliową. Naj-, najpierw zużyjemy sobie taką. Ona jest pomarańcza i czekolada. No coś powinno podejść, chociaż jakieś płocie, nie? Zobaczymy, co tutaj jest. Ale dobra, do dzieła. Dopiero co przyjechałem, także rozrabiam zanętę. Na razie tylko tyle. Nie ma co przesadzać. Montujemy spławik, wyważamy i zaczynamy. Bardzo ważne jest, żeby zanęty nie przemoczyć. Hm. Stary podbierak. Oj, on już jest wysłużony. I to jest jeden, no najtańszy podbierak, jaki możecie kupić. Ale co? Próbowałem, próbowałem wziąć na ryby do tego roweru moją sztycę. No tam jest fajna gumowa siatka i w ogóle jest dużo fajniejszy. No ale problem byłby właśnie z przywiązaniem tej sztycy. No i kosz osobno do podbieraka, także no troszkę mijało się to z celem. Zobaczmy naszą zanętę. Bardzo sypka jest na razie. Troszkę ją zmoczymy. Na pewno starczy. Tutaj mam takie robaki, które już nie są za bardzo świeże. Dorzucimy to do tego, a puścimy to całe. Ulepimy kulę i lecimy.
Idealnie. O, coś mamy. Coś tam się bawi. Okoń? No jak? Oczywiście, że okoń. No ale chyba tylko, nie tylko okonie tutaj są, nie? Taki maluszek. Ładnie się prezentuje. Dobra, wracasz do wody już. No, dłużej się nic nie działo. Zmieńmy może na, na czerwonego. I to taką kluchę może dajmy. Może się zacznie dziać. No taką dżdżownicę to co by się nie skusiło. O, mamy jakieś branie. No i stawiam, że to następny okoń. I oczywiście, że tak. Tak sobie chodzę i obserwuję tą wodę. Tutaj nie ma, nie ma żadnego życia teraz. I, i teraz pytanie do Was. Jak myślicie? Jeżeli uda mi się tylko łapać dzisiaj, złowić tych kilka okonków, dajmy na to, do tej pory dwa mamy, to czy jest sens tutaj w ogóle jeszcze łowić? Po prostu czy, czy wszystkie ryby zjedzone zostały tutaj, czy, czy może po prostu jest taka pora? Jest za gorąco? No nie mam pojęcia, jak to będzie, no. Tak planuję zostać do dziewiątej wieczorem. Jak, jak, jak wy byście się na to zapatrywali w ogóle? Czy byście dalej tutaj próbowali łowić? Czy, czy to jednak nie ma sensu, jeżeli be, będą dzisiaj same, same okonie? Bo ja uważam, że jeżeli nic więcej poza tymi okoniami nie, nie uda nam się złowić, to no to chyba te ryby zostały zjedzone tutaj, nie? Wygląda na to, że Niemcy wszystkie ryby zeżarli tutaj. No zobaczymy, może jakaś jedna się chociaż ostała. No dobra, nic się nie dzieje. Nie będę was zanudzał. Jak coś będzie, to odpalam kamerkę i będziecie widzieć. No i coś jest.
Oby to nie był okoń. No i pewnie jest to okoń i to jeszcze takich rozmiarów bardzo małych, nie? O, coś większego jest. O, to może być coś fajnego. Czy to będzie leszcz? Tu są leszcze? Ale jeżeli leszcz, to nawet to musi być potężny leszczyk. Dokładnie tak. Ale piękna łopata. No zobaczcie. Piękna łopata. Ach, ale zrobiłem to po amatorsku. O, amatorka. Ach, tym podbierakiem. Kurczę. Faktycznie mogłem wziąć większy ten podbierak. Ole łopata. No powiem wam, że nie spodziewałem się takiego. Wow, wow, wow. Nie no, to jest zdecydowanie mój rekord leszcza. Odczepił się w podbieraku, ale... Nie no. Czy wy go widzicie w ogóle? Już on mi tu ledwo wszedł. Zobaczcie. Nie no, wyciągam miarę. Nie no, kolego, ty jesteś taki wielki.
Ja pierdzielę. No zobaczcie na tą łopatę. Coś pięknego. Taki leszcz. sześćdziesiąt. No, sześćdziesiąt cztery, no sześćdziesiąt pięć tam. Dobra. sześćdziesiąt pięć centymetrów. Ale łopata wielka. Nie no, piękny. Piękny lechol. Ale wraca do wody. No dobra. W sensie mówiłem o tych dwóch okoniach. Czy coś tu innego będzie? Nie no, ja jestem zadowolony. Czyli jednak Niemcy wszystkiego nie zeżarli. Dobra, łowimy dalej. Ale się mega cieszę, no. Piękna ryba. No dobra, no nic się tutaj nie dzieje. I to już od dłuższego czasu ani nie ma skubnięcia, ani nic. Rozrabiamy jeszcze kilo zanęty i, i zobaczymy, czy coś, czy coś to da, czy nie. Zanęciłem, niech to teraz rozrobiłem, lekko dałem wody. Niech to teraz sobie wchłonie, ta zanęta. I jeszcze raz domoczymy. Już będzie nęcone. No i dobra, kula mamy zrobione. I tu będziemy rzucać tę kulę.
Aby nagrać jakieś podsumowanie dzisiejszego wędkowania. Za dużo nie ma co tutaj podsumowywać. No trzy okonie, dwa, na, dwa się nagrały. Jednego nie widzieliście, ale mniejsza o to, bo nie było co pokazywać dosłownie takiej wielkości. Nie mam pojęcia, jak on w ogóle poradził sobie z, tą, z tym czerwonym robakiem. No i ten leszcz, tak? No i teraz mam dylemat. W końcu ci Niemcy zeżarli tutaj wszystkie te ryby, tylko tych parę się tu ostało? Czy może są tu jeszcze ryby, tylko pora nie, nie jest ta. Może w nocy by tutaj spróbować. No nie wiem, jak sami myślicie. Dajcie znać mi, bo ja autentycznie no teraz mam trochę taki mętlik w głowie co do tej wody. Podobno były tutaj kiedyś wielkie karpie, szczupaki, no duże ryby tutaj były wpuszczane, ale nie wiem, czy oni to naprawdę zjedli, czy po prostu pora nie ta, nie? Co wy o tym myślicie, o takiej wodzie? Ludzi też może nie być na tym stawie z takiego względu, że jest tu bardzo ciężko dojechać autem. Auto zostawić naprawdę kawał drogi. No i taszczyć to wszystko, no to wiadomo, że jest problem. Ja akurat mam ten e, komfort, że mieszkam nie aż tak daleko. No i rowerem można przejechać. Może w nocy tutaj ze spławikiem przyjść. Fajna woda, nawet jeżeli by się złapało coś większego, nie ma żadnych zarośli, nie ma nic takiego. No moglibyśmy tutaj też coś pokombinować, ale właśnie, czy tutaj jest sens w ogóle przychodzić, bo no fakt faktem, no leszczyk naprawdę, no to każdy musi przyznać, że był ładny, tak? Ale czy coś więcej będzie? <laughs> Może został tylko tutaj ten jeden leszcz i tych parę okoni, których nie zdążyli jeszcze zjeść ludzie. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, ten, ten cały staw. I widać, że jest tutaj dbane o to, tak? Także no, mi się wydaje, że zarybiają też, też powinni zarybiać. No ale woda jak na razie o tej godzinie puściutka. Cisza. Chociaż miałem, miałem jedną taką sytuację, że cały dzień spędziłem, nic kompletnie. I to nawet nie jak był podwieczór, ryby zaczęły brać, tylko dopiero wtedy, kiedy całkowicie słońce zaszło. Wtedy było mnóstwo brań, jedno za drugim. I ciekawe, czy tutaj też by tak było. No ja się tymczasem zbieram. Trochę gratów jest i to do pochowania jeszcze. Zwijam wędkę. Koniec.
Zobaczcie, tyle czasu, przynęty nieruszona. Kompletnie ani jednego brania nie było. Jeszcze trzeba ten nieszczęsny podbierak ubrudzony. Zobaczcie, te ślimaki. Ach, tutaj też, patrzcie, wszędzie. Wysyp ich jest, nie? Masakra. Nie chcą zejść. One się strasznie kleją, co? Trzeba czymś, kawałem patykiem. Dalej schodź z tego podbieraka, dziadu. U mnie w ogrodzie jest tego pełno. Nie możemy sobie z nimi poradzić normalnie. Wy też macie z nimi problem? Kobieta by się wkurzyła, że jej cały rower śmierdzi rybą. No trudno. Takie uroki wędkarstwa, nie? W sumie wiedziała, na co się pisze. A jeszcze ostatni luk. Po prostu jak to jest wszystko przymocowane. Nie, nie, to nic nie, nie wyleci. Tu jest wszystko zabezpieczone. Nagrywam wam ten film tylko po to, żebyście zobaczyli jeszcze sobie te, te fajne e, sakwy na rower. Jeżeli ktoś by potrzebował rowerkiem sobie śmigać, a nie chce wydawać dużo pieniędzy, w Action one są. trzydzieści dziewięć złotych bodajże. Super sprawa się, naprawdę jeżdżę z nimi, nic się nie dzieje. A nawet jeżeli, nie wiem, jeden sezon by wytrzymały, ach, trzydzieści dziewięć złotych nie jest dużo, można zainwestować. Nie ma co kupować nic droższego. Na ryby świetne, czy się obrudzą, czy nie, można kupić nowe za rok.